Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Rzepińska Puszcza, 19 wrzesień 2013. Za chwileczkę ruszam do Poznania. Dzisiaj mamy spotkanie z nowym menedżer Europy, panią Penny Farish. No i przede wszystkim spotkanie z przyjaciółmi. Dlatego dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów na temat radości spotkania. Radość spotkania. Cieszę się ogromnie na ten dzisiejszy wyjazd, bo będę mógł spotkać się z grupą kilku osób, z których częścią od dawna mam już wieloletnią przyjaźń, a jakby z drugą częścią ta przyjaźń się w tej chwili tworzy, bardzo mocno się buduje to w wielkim, wielkim tempie. I ta radość tego spotkania jest ogromna. Ogromnie się cieszę, że spędzimy razem czas, że będziemy rozmawiać o tym, co robimy, o tym, co zrobiliśmy, ale i o tym, co nas czeka, co planujemy, że będziemy mogli dzielić się swoim doświadczeniem, że będziemy mogli spędzić naprawdę super jakościowy czas razem, bardzo konstruktywnie, wkładając swoją energię w to, żeby całe to przedsięwzięcie, które budujemy, poszło do przodu, żeby każdemu człowiekowi, z którym współdziałamy, mogło być może nie łatwiej, bo to nie chodzi o to, żeby było łatwiej, ale jakby bardziej komfortowo, jaśniej, pewniej móc iść do tego sukcesu w marketingu. <clears throat> Po to się spotykamy, jeśli chodzi o to spojrzenie od strony biznesu, ale patrząc tutaj od strony tej przyjacielskiej, od tej strony zespołu, to po prostu cieszymy się z tego, że spędzimy razem ten czas. Ja jestem po prostu, tryskam wewnętrznie radością wręcz z tego, że ten czas spędzimy razem, że zobaczę przyjaciół, że zobaczę znowu przyjaciół i znów przelejemy wzajemnie gdzieś tam w siebie całą tą masę energii, którą mamy poprzez pomysły, poprzez rozwiązania różne, poprzez bycie ze sobą, poprzez spędzenie tego wspólnego czasu, poprzez wspólny posiłek. To są wspaniałe rzeczy, to są wspaniałe rzeczy. Wielka jest moja radość z tego dzisiejszego spotkania. Do zobaczenia jutro. Hej!